Jest, kurwa! Może tej właśnie nuty brakowało, żeby dał tego jebanego bonusa. Ty siwy bandziorze! Dawaj! Jest! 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 Będzie dobrze może! Będzie naprawdę może dobrze! Ja pierdolę! Orzesz ty w cara! Jeszcze to nie jest powiedziane, że to jest wszystko. To jeszcze może się dziać tutaj. Max Win Script, ja pierdolę, błagam cię, błagam cię kurwa na kolanach o Max Win Scripty, szmato. Nie powiem inaczej o tobie, bo kurwa już tyle razy próbuję tutaj. Proszę cię, błagam. I co? I co kurwa? I co się dzieje? I gówno pieprzona ty. O! O! Ho, ho, ho! Jest! Ile? Ile? Siwy dziad, bandzior grecki, okupantos! Siedzi. Ale jeszcze mamy spokojnie, 6 spinów, to jeszcze pierdolnąć może. Więcej dawaj. Więcej, więcej, więcej. Max Wina, kurwa, Max Win Script, dawaj, Max Win Script, Max Win Script. Proszę cię, kurwa. Naprawdę to nie jest Max Win? Niebieskie? O kurwa, każde połączenie tutaj dużo może płacić wtedy. To nie jest Max Win Script, ale będzie dobrze. Bum, bum, bum! Baby! Pierwsze PSC dzisiaj losowane, ja pierdolę. Serio?